Okres wiosenno-letni to czas, kiedy zaczynamy szczególnie pielęgnować nasze ogrody. Bez względu, czy posiadamy duży ogród, czy niewielki balkon, możemy sobie stworzyć zielony raj. Wystarczy tylko pomysł i kilka niezbędnych w ogrodnictwie umiejętności. A jeśli nie wiemy, jak prawidłowo dbać na przykład o róże czy też krzewy, to mogliśmy wszelkie informacje uzyskać od eksperta, który gościł w ramach spotkań Kobiece Inspiracje.
Chciałbym przekazać takie podstawowe informacje odnośnie ogrodów. Przy okazji są dwie rośliny przeznaczone do uformowania, czyli jak to się robi, jakie są zasady, na co zwracamy uwagę, ale również to, co w ogrodzie jest istotne, czyli jak dobieramy rośliny, z czego to wynika, na co zwracamy uwagę, które rośliny mają specyficzne wymagania, które zachowują się w naszych warunkach dobrze, które mogą być nieco kłopotliwe.
Zbliżający się okres wakacji sprzyja też wypoczynkowi. Najczęściej korzystamy z relaksu nad wodą. Jednak żeby był bezpieczny, musimy pamiętać o najważniejszych kwestiach związanych z udzielaniem pomocy w nagłych przypadkach.
To będzie jakby kontynuacja z, z poprzedniego spotkania. Wiąże się on z pierwszą pomocą medyczną. Mamy no, różne sytuacje, w których się na co dzień też poruszamy. Jest szansa, że dzięki nam też będzie mógł ktoś przeżyć, będziemy mogli też komuś uratować życie. I aby tutaj po prostu nie panikować, by zachować też umiar i opanowanie. Taką lekcję, taką próbkę przekażą nam ratownicy WOPR-u, jednostki terenowej wejherowskiej.
Przełom maja i czerwca związany jest ze świętem Matki i Dziecka. Żeby jednak podarować ukochanej osobie prezent, trzeba zrobić to umiejętnie. Często borykamy się z problemem, jaki podarunek wybrać. Napotykamy się na różne okazje i promocje. Jak zatem zrobić zakupy z głową, odpowiadała menadżerka Centrum Handlowego Komes.
Dzisiaj pokażę, że można naprawdę kupić fantastyczne rzeczy, nie wydać, wydać niewielką ilość pieniędzy i być zadowolonym. I oczywiście najważniejsze jest pamiętać o tym, ażeby prezent był bezpośrednio skierowany do osoby, do której ma dotrzeć.
Przed wakacjami odbędzie się jeszcze jedno spotkanie w ramach cyklu Kobiece Inspiracje. Tym razem zapraszamy osoby, które borykają się z problemem doboru odpowiedniego stroju kąpielowego. W programie dowiemy się także, na czym polega taniec brzucha i czy każdy może go spróbować.